Zapach pieczonego mięsa wypełniał podwórze, mieszał się z ożywionym hałasem rodzinnych rozmów i śmiechem. Słońce zachodziło, malując niebo pomarańczowymi odcieniami, a wszyscy cieszyli się chwilą spędzoną razem. Dzieci biegały z jednej strony na drugą, dorośli wznosili tosty i opowiadali sobie historie, a atmosfera była lekka i swobodna, jak przystało na dobre rodzinne spotkanie. Siedziałem tam na plastikowym krześle obok grilla, trzymałem w ręku zimny kubek i po prostu obserwowałem wszystko wokół siebie. Było coś wyjątkowego w tych chwilach, wiesz. To poczucie przynależności, bycia otoczonym przez ludzi, którzy mimo różnic zawsze będą przy mnie. Mój strój był prosty, wygodny na tę noc, nic ekstrawaganckiego, tylko tyle, żebym czuła się dobrze i mogła cieszyć się imprezą bez żadnych zmartwień. Co jakiś czas przechodził ktoś obok i proponował mi kawałek mięsa lub jakąś przekąskę, a ja przyjmowałem to bez zastanowienia. Smak był tak dobry jak towarzystwo. Jak zwykle, to mój wujek zajął się grillowaniem i zadbał o to, aby nikt nie wyszedł głodny. Moja mama i ciotki z przejęciem rozmawiały o jakichś rodzinnych nowinach, a moi starsi kuzyni siedzieli w kącie i śmiali się z jakiegoś wewnętrznego żartu, którego nikt inny nie rozumiał. To była jedna z tych chwil, które wydają się proste, ale wiemy, że na zawsze pozostaną w naszej pamięci. Podobał mi się ten rodzaj spotkań, te spotkania, które choć częste, miały szczególną wartość. Czas mijał szybko, kiedy byliśmy razem i wiedziałam, że w pewnym momencie impreza się skończy i wszyscy wrócą do swojej rutyny. Ale teraz liczyła się tylko ta chwila, ten przyjemny wieczór spędzony w gronie bliskich. Impreza trwała w najlepsze, a ja byłem tak pochłonięty beztroską atmosferą grilla, że prawie nie zauważyłem, kiedy przybyła ktoś nowy. Zauważyłem to dopiero, gdy moją uwagę przykuł znajomy głos. Gdy się odwróciłem, on tam był, mój siostrzeniec, którego nie widziałem od dłuższego czasu. Dziwnie było o tym myśleć, bo dla mnie zawsze pozostał tym nieśmiałym chłopcem, który biegał po podwórku podczas rodzinnych spotkań. Ale teraz był inny. Wyższy, dojrzalszy, prawie nie do poznania. Przywitał mnie z dziwnym uśmiechem, a ja odwzajemniłam uśmiech, zaskoczona tym, jak bardzo się zmienił. Rozmawialiśmy trochę o prostych rzeczach, jak wygląda życie, co robi, ale w głębi duszy czułem coś dziwnego. Nie było to nic konkretnego, nic, co mogłabym określić na pewno, ale czułam, że jego zachowanie było inne. Początkowo myślałem, że to tylko moja głowa. Może po prostu denerwował się, że po tak długim czasie znowu zobaczy swoją rodzinę. Jednak w miarę upływu nocy zacząłem zauważać drobne szczegóły, które budziły we mnie niepokój. Za każdym razem, gdy nasze oczy się spotykały, on szybko odwracał wzrok, jakby nie chciał, aby ktoś go przyłapał na patrzeniu. Ale zanim się odwrócił, wyczułam w nim jakąś intensywność, sposób, w jaki mnie obserwował, którego nie potrafiłam rozszyfrować. Starałem się nie zwracać na to zbytniej uwagi, bo mogło to być tylko moje wrażenie.
Być może był to po prostu jego sposób na ponowne przyzwyczajenie się do otoczenia. Jednak uczucie pozostało. Było w nim coś innego i choć bardzo starałam się to ignorować, nie potrafiłam wyrzucić tej myśli z głowy. Noc trwała dalej, a ja próbowałem zająć czymś myśli rozmowami toczącymi się wokół mnie, ale co jakiś czas coś kazało mi odwracać uwagę. To było dziwne uczucie, że ktoś mnie obserwuje. Na początku myślałem, że to wszystko dzieje się w mojej głowie, że może to odzwierciedlenie zmęczenia lub ruchu wokół mnie. Ale powoli zacząłem zdawać sobie sprawę, że nie było to tylko wrażenie. Za każdym razem, gdy patrzyłam na mojego siostrzeńca, on patrzył na mnie, a w chwili, gdy nasze oczy się spotkały, zbyt szybko odwrócił wzrok, jakby nie chciał zostać złapany. To zaczęło mnie niepokoić. Nie było to przypadkowe spojrzenie, jak wtedy, gdy ktoś obserwuje otoczenie bezwiednie. Był natarczywy, jakby zwracał uwagę na każdy mój ruch. Próbowałam to ignorować, zmienić temat, kontynuować rozmowę, ale wystarczyła chwila nieuwagi, żebym znów to zauważyła. Zawsze to spojrzenie, zawsze to szybkie spojrzenie w bok, gdy coś zauważyłem. Trudno było mi to uczucie opisać, ponieważ nie było ono bezpośrednie ani jasne, ale było obecne cały czas. Wziąłem głęboki oddech, próbując przekonać samą siebie, że przesadzam. Może po prostu był zdenerwowany powrotem do rodziny po tak długim czasie. Może to był po prostu nowy sposób zachowania, coś, do czego nie byłem przyzwyczajony. Ale bez względu na to, jak bardzo starałam się to ignorować, nadal czułam się niekomfortowo. Tamtej nocy było coś innego i choć bardzo chciałem, nie mogłem tego tak po prostu odpuścić. Czas mijał, a podekscytowane głosy stopniowo zanikały. Jako pierwsi wyszli ci z małymi dziećmi, potem ci starsi, więc w domu robiło się coraz ciszej. Odgłos przeciąganych krzeseł, zbierania szklanek i ostatnie podziękowania za zaproszenie oznajmiły zakończenie grilla. Niedługo potem dziedziniec, który kiedyś był pełen ludzi, był teraz prawie pusty. Na stole stało tylko kilka naczyń, a w powietrzu unosił się słaby zapach zgaszonego węgla drzewnego. Zaczęłam pomagać w organizacji rzeczy. Zaniosłam kilka naczyń do zlewu, gdy zorientowałam się, że mój siostrzeniec wciąż tam jest. W przeciwieństwie do pozostałych, nie wydawało się, żeby mu się spieszyło z wyjściem. Siedział na kanapie, bawił się telefonem komórkowym i nie miał zamiaru wstawać. Wtedy to, nie odrywając wzroku od ekranu, powiedział. Chyba jeszcze nie chcę wracać do domu. Spojrzałem na niego przez chwilę, próbując zrozumieć, co miał na myśli. Większość ludzi już sobie poszła, a ja zaczynałem już szykować się do odpoczynku. Ale coś w jego tonie sprawiło, że się zawahałem. Może po prostu chciał porozmawiać trochę dłużej, nadrobić zaległości, bo już dawno się nie widzieliśmy. Postanowiłem nie zastanawiać się nad tym za dużo i po prostu zasugerowałem. Chcesz kawy?
Myślę, że w butelce zostało jeszcze trochę. Spojrzał w górę, jakby zaskoczony, po czym uśmiechnął się lekko. Czy to możliwe? Poszedłem do kuchni i wziąłem dwie filiżanki. Gdy nalewałam kawę, poczułam, jak w domu zapada cisza. To był ogromny kontrast w porównaniu z hałasem sprzed kilku godzin. Teraz zostaliśmy tam tylko my dwoje i chociaż starałem się ignorować dziwne uczucie, które towarzyszyło mi przez całą noc, ono wciąż tam było, subtelne, lecz obecne. Postawiłam kubki na stole i usiadłam na kanapie, starając się zachowywać naturalnie. Ale wystarczyło kilka sekund ciszy, żebym zdał sobie sprawę, że coś jest inaczej. Wcześniej lekka i swobodna atmosfera grilla wydawała się teraz przepełniona dziwnym napięciem, jakby w powietrzu wisiało coś, z czym żadne z nas nie wiedziało, jak sobie poradzić. Mój siostrzeniec trzymał filiżankę z kawą, ale jej nie pił. Wydawał się rozkojarzony, pogrążony w myślach, mieszał płyn w szklance, jakby zbierał odwagę, żeby coś powiedzieć. Co jakiś czas rzucał szybkie spojrzenia w moim kierunku, ale gdy tylko zauważałem jego obecność, znów odwracał wzrok. Jego zachowanie było niespokojne, jakby coś go dręczyło. Ja też tak czułem, choć nie potrafię powiedzieć dlaczego. W domu panowała cisza, nie słychać było odgłosów rozmów ani śmiechu, które wypełniały przestrzeń jeszcze kilka godzin wcześniej. Teraz byliśmy tylko my dwoje i cisza wydawała się gęstsza, niż powinna być. Próbowałem nawiązać rozmowę, porozmawiać o błahych sprawach, żeby rozluźnić atmosferę, ale słowa nie przychodziły mi naturalnie. Coś było inaczej i chociaż starałam się to ignorować, moje serce zdawało się to zauważyć, zanim zrobił to mój umysł. Wyglądało to tak, jakby ktoś chciał coś powiedzieć, ale nikt nie wiedział, jak zacząć. Cisza w pokoju z każdą sekundą wydawała się coraz cięższa. Mój siostrzeniec wciąż trzymał filiżankę z kawą, ale jej nie pił. Próbowałam wymyślić coś, co mogłabym powiedzieć, cokolwiek, co mogłoby przełamać niezręczną atmosferę. Ale zanim zdążyłam przemówić, on wziął głęboki oddech i powiedział niemal szeptem. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak mogłoby być inaczej? Mój umysł zamarzł. Jak inaczej? Inny w jakim sensie? Pytanie zawisło w powietrzu, bez wyjaśnienia i przez chwilę nie wiedziałem, co odpowiedzieć. Podoba ci się? Zapytałam, starając się zachować naturalność, ale czując, że moje serce zaczyna bić odrobinę szybciej. Spojrzał na mnie przez chwilę, ale potem odwrócił wzrok i uśmiechnął się lekko, jakby nie chciał mi do końca wyjaśnić, co miał na myśli. Nic, zapomnij o tym. Po prostu głośno myślę. Ale wiedziałem, że to nic.
Coś kryło się za tym pytaniem, czegoś, czego nie chciał lub czego nie miał odwagi powiedzieć. A nawet gdy nie było odpowiedzi, wątpliwości pozostały w powietrzu, sprawiając, że atmosfera stała się jeszcze bardziej napięta. Próbowałem kontynuować rozmowę, zmienić temat, ale nie mogłem pozbyć się wrażenia, że w tamtej chwili coś się między nami zmieniło. Cisza, która zapadła po tym pytaniu, wydawała się jeszcze cięższa. Moja kawa była już prawie zimna i poczułem, że muszę się ruszyć, zrobić coś, żeby rozładować to napięcie. Więc nie myśląc wiele, wstałem. Może gdybym kupiła więcej kawy, przygotowała coś w kuchni, zrobiła cokolwiek, co odwróciłoby moją uwagę od tego dziwnego uczucia. Ale w chwili, gdy wstałem, poczułem na sobie jego wzrok. Nie było to przypadkowe ani roztargnione spojrzenie. To było coś bardziej intensywnego, jakby próbował coś zrozumieć lub czekał na moją reakcję. Moje serce zaczęło bić szybciej. Nie dlatego, że coś się wydarzyło, ale dlatego, że atmosfera była inna. W powietrzu wisiało coś dziwnego, jakieś uczucie trudne do opisania. To nie była normalna rozmowa, to nie było po prostu spotkanie towarzyskie. Coś nie zostało powiedziane, coś, co oboje czuliśmy, ale żadne z nas nie odważyło się wyrazić słowami. Próbowałam to ignorować, szłam dalej, udając, że nie zauważyłam, jak na mnie patrzy. Lecz w głębi duszy moja głowa była pełna pytań. Co się działo? Czy sobie to wyobrażałem? A może rzeczywiście było coś w tej nocy, co wydawało się inne od wszystkich pozostałych? W pokoju panowała złowroga cisza. Wciąż próbowałem zrozumieć to spojrzenie, to uczucie w powietrzu, gdy nagle on wstał. Nic nie mówiąc, niczego nie wyjaśniając. Po prostu wstał, poprawił koszulę, jakby próbował coś ukryć i wyszedł z pokoju. Przyglądałam się, czekając, aż powie coś, cokolwiek, co nadałoby sens tamtej nocy. Ale nie powiedział tego. Po prostu wyszedł, nie oglądając się za siebie. Pozostał tylko cichy dźwięk zamykanych drzwi. Stałem tam przez chwilę, próbując to wszystko przetworzyć. Moja głowa była pełna pytań. Ta rozmowa, te spojrzenia, napięta atmosfera. Nic z tego nie miało sensu. Ale jednocześnie miałem wrażenie, że coś się zmieniło. Jakby przekroczona została niewidzialna granica, chociaż nikt nie powiedział tego głośno. Tej nocy, niezależnie od tego, jak bardzo się starałem, nie mogłem spać. Za każdym razem, gdy zamykałam oczy, przypominałam sobie sposób, w jaki na mnie patrzył, niespodziewane pytanie, niespokojny wygląd, jaki miał przed odejściem.
Przeżywałem na nowo każdą chwilę i każdy szczegół, próbując znaleźć logiczne wytłumaczenie tego wszystkiego. Ale nie znalazłem. Po prostu wiedziałem, że ta noc nie będzie taka jak pozostałe. I potem już nic nie wydawało się takie samo. Następnego ranka dom wyglądał dokładnie tak samo. Słońce wpadało przez okna, w powietrzu unosił się zapach świeżej kawy, a odległe odgłosy sąsiedztwa dawały poczucie normalnej rutyny. Ale dla mnie nic już nie było takie samo. Próbowałem jeszcze uporządkować myśli o wydarzeniach poprzedniej nocy, gdy usłyszałem kroki na korytarzu. Pojawił się mój siostrzeniec i przywitał mnie lekkim tonem, jakby nic się nie stało. Wydawał się całkowicie spokojny, nie dając żadnych oznak, że tamtej nocy było inaczej. Dzień dobry. Czy dobrze spałeś? Zapytał od niechcenia, biorąc filiżankę kawy. Próbowałem odpowiedzieć naturalnie, ale w głębi duszy wciąż powtarzałem to samo pytanie. Dobrze spałeś? Nie. Spędziłam noc rozpamiętując każde spojrzenie, każde niewypowiedziane słowo, starając się zrozumieć, co dokładnie się zmieniło. Kiedy mówił o zwykłych rzeczach, planach na dzień, spotkaniach, a nawet o pogodzie. Po prostu go obserwowałam, szukając w jego zachowaniu jakiegoś przesłania. Ale nic. Nic nie wskazywało na to, że on również poczuł tę dziwną zmianę w powietrzu. Może przesadzałem. Może to naprawdę nic takiego. Ale bez względu na to, jak bardzo starałem się podążać za rytmem rozmowy, prawda była jedna. Nie mogłem zapomnieć jego spojrzenia. I tym bardziej nie czułem, że po tamtej nocy coś między nami zmieniło się na zawsze. W miarę upływu dnia coraz częściej rozmyślałem nad wszystkim, co się wydarzyło. Co to było? Tylko nie chwila. Coś ulotnego, co umysł wymyśla i wyolbrzymia. Czy też miało to wszystko jakieś głębsze znaczenie? Nadal rozmyślałem o jego spojrzeniu, o słowach, których nie wypowiedział, o napięciu wiszącym w powietrzu. Co tak naprawdę działo się tamtej nocy? Czy on czuł to samo? Czy to ja źle to zinterpretowałem? Nie znałem odpowiedzi. A może nigdy nie wiedziałam. Jednak wątpliwości i poczucie, że coś się zmieniło, że to spotkanie nie było takie jak poprzednie, nadal we mnie tkwiły. A teraz zostawiam to pytanie wam. Czy kiedykolwiek doświadczyłeś czegoś podobnego? Nie sytuacja z kimś, kogo nigdy do końca nie rozumiałeś. Co twoim zdaniem wydarzyło się między nami? Podziel się swoją opinią w komentarzach i swoimi doświadczeniami. Kto wie, może wspólnie odkryjemy, co tak naprawdę dzieje się w tych tajemniczych momentach. A jeśli spodobała Ci się ta historia i chcesz poznać więcej, nie zapomnij jej polubić, udostępnić znajomym i zasubskrybować kanał. To jeszcze nie koniec. Obiecuję.